Stan, nówka na eBayu dziesięć funtów za zestaw i jedną dodatkową rzecz, ale ta w kolejnym odcinku, jeżeli ten Wam się spodoba.
Teraz mówię do Was z mikrofonu znajdującego się właśnie przy moich ustach. Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Daj Jednego. Dzisiaj mamy trochę nietypowy odcinek, bo nie jest to odcinek stricte o chipsach, ale o produkcie związanym z chipsami. Całe to ustrojstwo działa na takiej zasadzie, że bierzemy sobie jedną puszkę, bierzemy sobie drugą pustą puszkę, jedną wykorzystamy na to, żeby założyć na nią mikrofon i szaleć na karaoke, a na drugą założymy głośnik i cała ta pusta tubka będzie nam służyła za pudło rezonansowe. Ja już teraz mogę powiedzieć Wam, że nie polecam Wam, bardzo szczerze Wam ich nie polecam. Nie było warto. Cała instalacja sprowadza się do nałożenia zarówno głośnika, jak i mikrofonu na tubkę w ten oto sposób. Ja tylko jeszcze powiem gwoli jakichkolwiek szczegółów, że zestaw karaoke, który wymyśliła firma Pringles, jest już mega stary, ma co najmniej pięć sześć lat. Jeżeli wejdziecie sobie na YouTube'a, to znajdziecie masę filmików, na których ludzie właśnie przedstawiają, jak ten zestaw funkcjonuje. Co ciekawe, na jednym z boków tego opakowania znajdziemy jeszcze tutaj kod Q R, który można zeskanować, żeby zainstalować sobie dodatkową aplikację do karaoke. Ja, szczerze powiedziawszy, spróbuję ją dla Was znaleźć, ale nie mam zamiaru jej nawet instalować, bo ja już wiem, jak fenomenalnie gra zarówno głośnik, jak i nagrywa mikrofon. Lecimy. I w mikrofonie, i w głośniku znajdują się baterie, które były dołączone do zestawu. Nasz uruchomiony głośnik świeci na zielono. Tutaj w ustawieniach bardzo podstawowych można to światło wyłączyć lub można ustawić to w ten sposób, że po włączeniu mikrofonu nasz głośnik zacznie od razu odbierać to, co do niego mówimy, w rytmie. I ktoś z Was mógłby powiedzieć, mmm, całkiem, całkiem fajne. Nie. Ja tylko powiem Wam tak. Prawdopodobnie możecie się domyślić, jakiej jakości jest zarówno mikrofon, jak i głośnik, jeżeli Pringlesy musiały produkować to w nakładzie większym niż tysiąc czy dwa tysiące dla ludzi, którzy brali udział wtedy w konkursie, czy cokolwiek to wtedy było. Teraz mówię do Was z mikrofonu znajdującego się właśnie przy moich ustach. Oczywiście nie ma karaoke bez śpiewania, także zapraszam Państwa.
Samalama dumalama, you was mega human. What I gotta do to get it through? I'm a superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricocheting off of me. Knock, knock, let the devil in, malevolent as I've ever been. Head is spinning, this medicine screaming, let, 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 let us in, let, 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 like a salad bowl. Edgar Allan Poe bedridden, should have been dead a long time ago.
Liquid Tylenol, gelatin, thinks my skeleton's melting. Wicked, I get all high when I think I've smelled the scent of elephant. When do I element Kahlua?
To by chyba było wszystko, jeżeli chodzi o zestaw do karaoke od Pringles. Ja zapraszam Was na mojego Discorda, zapraszam Was również do zostawiania łapek w górę, jeżeli ten materiał Wam się podobał, bo mam więcej innych takich chipsowych rzeczy, a jako że zbliżają się nieuchronnie święta, to może chcielibyście kupić sobie lub komuś innemu coś takiego chipsowego jako prezent. Piszcie w komentarzach pod filmem, co sądzicie na temat tego wynalazku. Ja jestem Marcin. Na razie. Bo, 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 bo.